Mieszkam na wsi, a w mojej okolicy znajduje się całkiem popularne jezioro. Pewnego wieczoru jeden z przyjaciół mojego ojca odwoził mnie do domu i akurat przejeżdżaliśmy przez tą okolicę. Nagle moją uwagę przykuła kobieta, powoli wchodząca do jeziora. Nie widziałam jej twarzy, ale miała na sobie czarne ubrania, a po chwili zniknęła pod wodą. Przyjaciel mojego ojca, który siedział obok mnie, również ją widział. Żadne z nas nie mogło wykrztusić z siebie słowa. Po chwili wcisnął gaz i ruszył jak szaleniec. Po tym jak odwiózł mnie pod sam dom, upewnił się, czy weszłam do środka i powiedział, żebym nie zapomniała sprawdzić drzwi przed pójściem spać. Niedługo potem nad jeziorem zaczęto kręcić jakiś program telewizyjny z kilkoma znanymi celebrytami. Widok tych gwiazd skaczących do jeziora w jakiś sposób mnie zirytował. Nie mam pojęcia, czy postać, którą widziałam tego dnia, była człowiekiem, czy duchem, ale od tamtej pory co roku giną w tym jeziorze zawsze 4 osoby.